Cześć, witajcie na TeDekach. Jak zapewne się domyślacie, będziemy tutaj zajmowali się sprawami tylko i wyłącznie niszczycieli czołgów w grze World of Tanks. Na wstępie chciałem dodać, że nie jestem żadnym CC, albo jak wolicie Community Contributorem. Po prostu gram tą grę od długiego czasu i stwierdziłem, że poradnik w postaci pokazania, jak grać niszczycielami czołgów, po prostu by się przydał. W mojej opinii to chyba najtrudniejsze pojazdy do opanowania w grze, ale z drugiej strony najbardziej uniwersalne, bo znajdziecie tutaj i takie, którymi możecie grać na pierwszej linii, i takie, którymi możecie przez całą grę po prostu sobie kampić. A mają też kilka cech, które nie posiadają żadne inne pojazdy w tej grze. Jeżeli lubicie największe działa z największą penetracją i największymi obrażeniami zadawanymi na strzał, to znajdziecie je tylko i wyłącznie w TeDekach, czyli w niszczycielach czołgów. Jeżeli wolicie najgrubszy pancerz, to też tak na dobrą sprawę znajdziecie go właśnie u niszczycieli czołgów. I jak widzicie, gram w tą grę od 2012 roku, oczywiście nie codziennie i nie po 12 godzin, albo raczej może i codziennie, ale nie po 12 godzin, tylko po prostu wieczorami w chwili wolnego. Jednak 30 kilka bitew, 30 kilka tysięcy bitew na koncie jest. Jak widzicie, według ratingu World of Tanks mam klasyfikację osobistą prawie 7000. Nie oznacza to, że jestem jakimś niesamowitym kozakiem, ale jednak kilka rzeczy o tej grze wiem. A tak wyglądają moje rankingi według strony WoT Info. Jak widzicie, WN7, WN8, wiele osób się trzyma przede wszystkim tej oceny, a nie tamtej pokazanej według World of Tanks. Macie tutaj też efektywność. No jak widzicie, można by powiedzieć, że jestem wszędzie na zielonym. Żeby nie było, nie zawsze jeździłem tylko niszczycielami czołgów, bo można łatwo zerknąć, że jeżeli wyfiltrujemy bitwy, to zobaczycie, że przede wszystkim są to niszczyciele, ale w czołówce znajdziecie chociażby Meda STB japońskiego z ponad 1000 bitew, STA, który był w drodze do 10 tieru właśnie na Japońca. W międzyczasie jest E50, E50M, także kilka pojazdów tutaj przejeździłem, ale jak tak dokładniej popatrzycie, no to są to jednak przede wszystkim niszczyciele czołgów. Tak jak powiedziałem, pojazdy chyba najbardziej uniwersalne, a patrząc na te bitwy, które tutaj się rozgrywają, to chyba nie każdy wie, jak je wykorzystać. Albo uważa się za nieśmiertelnego, albo uważa, że wszystko może takim niszczycielem zabić. No i w tym materiale, albo w tej serii materiałów, które zamierzam prowadzić, to pokażę wam po prostu, jak to wygląda. Na czym polega ich pancerz, Jak go wykorzystać, jak nimi walczyć. Pooglądamy trochę bitew. Nawet prokozacy grający w tą grę no nie mają każdej bitwy idealnej. Oni też czasem schodzą z zerowymi obrażeniami albo giną nie zadając czy nie robiąc tego, co by chcieli. No to tak po prostu jest. W tej grze zależycie od drużyny, jest was 15 w standardowej rozgrywce. No jeżeli traficie no losowo no do złej drużyny, no to sami cudów nie zdziałacie, tak? Więc nie ma się co przerażać, że jakby przegrywacie w większości przypadków, no bo nie do końca wszystko zależy od was. Ale jeżeli poznacie swoje czołgi, jeżeli poznacie niszczyciele czołgów, jeżeli będziecie wiedzieli, jak wykorzystać ich pancerz, ich plusy i jak zniwelować ich minusy, to na pewno będziecie w stanie dużo zrobić. Teraz słuchajcie, żeby nie było, bo średnia moich uszkodzeń na bitwę wśród wszystkich pojazdów, którymi grałem, to jest 1165 uszkodzeń na bitwę. Zaznaczam wśród wszystkich pojazdów, jeżeli ktoś nie wie jeszcze, jak czytać te swoje statystyki, czyli poczynając od pierwszych tierów, na których zaczynaliście, poprzez całe ścieżki aż do 10. tierów, to jest wasza średnia uszkodzeń na bitwę. I okej, ci, którzy naprawdę długo już grają, zwłaszcza na dziesiątkach, gdzie są w stanie zadać wysokie ilości obrażeń, no to tę średnią będą mieli na przykład w okolicach 2000. Ale tak na dobrą sprawę, żeby nie był gołosłowny, jeżeli popatrzycie na moje pojazdy, na przykład na Jagdtigera 9 tier, no to tutaj zadane uszkodzenia średnie na bitwę to już niespełna 2000, 1962 uszkodzenia. W przypadku Fosza 155, którym też bardzo lubię jeździć, 1836, w przypadku popularnej Jagody 1983. Także jak widzicie, średnia ogólna z moich pojazdów w stosunku do średniej z niszczycieli czołgów no ma się zupełnie inaczej, bo jest to praktycznie dwukrotna różnica. No więc powiedzmy, że coś tam potrafię i mam nadzieję, że niektórych rzeczy się stąd nauczycie, a przez to później każdemu w bitwach, zwłaszcza losowych, będzie się z wami lepiej, przyjemniej grało i więcej wygrywało. Oprócz samego poradnika, jak grać niszczycielami czołgów, jak poszczególne z nich wykorzystać, bo są naprawdę przeróżne i do różnego zastosowania, zrobię osobny odcinek i będzie to bezpośrednio odcinek po tym dotyczący pancerza. Pancerza przede wszystkim TeDeków, ale po prostu pancerza ogółem i zasad jego działania. Bo to nie jest tak, jak większość czyta statystyki czołgów i widzi, że mamy na froncie powiedzmy 250 mm, no to znaczy, że każde działo, które ma penetrację wyższą niż 250 nas przebija, a z kolei każde, które ma niższą niż 250 nic nam nie zrobi. To nie działa w ten sposób i bardzo dużo tutaj zależy od wielu czynników, ale pokażę wam to na tym przykładzie, który widzicie tutaj, w osobnym zupełnie odcinku i na przykładzie kilku różnych TeDeków. Podpowiem wam też rzeczy dotyczące nie tylko samych pojazdów, ale też ich wyposażenia, w co warto wyposażyć konkretne rodzaje TeDeków, Oraz załogę, jaka powinna być, jakie perki przede wszystkim na nich powinniście mieć wytrenowane. Cały ten komplet informacji, czyli sam pojazd, jego wyposażenie, załoga, która na nim się znajduje, perki, które posiada i to, co dany pojazd potrafi albo do czego najbardziej się nadaje w przypadku jakiejś bitwy, no składa się na to, jak wam po prostu będzie szło. Jeżeli was zaciekawiłem i chcecie zobaczyć, jak to będzie wyglądało w praktyce, pokazane na przykładzie konkretnych pojazdów, konkretnych bitew czy konkretnych opisów, to zapraszam na kolejne moje odcinki. A żebyście niczego nie przegapili, no to wrzućcie suba, łapkę w górę i do zobaczenia na kolejnych TeDekach.